Razie jest boss, a ja nie wiem, o co w tym chodzi. Okej. Nie, dlaczego jesteście tacy? Aha, mam wybrać. Kurde. Dobra. Nie! Nie! Ja pierdzielę. Dlaczego jesteście... Nie! Dobra, wracam do tego bossa. Okej, jestem w tym miejscu, gdzie ma być boss. I jeszcze raz, druga próba, ale tym razem mam więcej życia. Pięknie. Udało się. Nie! Zrobiłem ten sam błąd. Co jest grane? Co wy wyczyniacie? Nie! Dobra, jakoś się udało. Nie! Dobra, wczytuję. Jeszcze raz. To był taki save, wiecie, już nie chcę się męczyć, tylko save state'a zrobiłem. Czy save state? Nie wiem. Nie, znowu ten sam błąd. Bardzo mnie to wkurza. Dobra, i jeszcze jeden raz. Nie udało się. Pięknie. Czyżby koniec? Tak, udało się. Pięknie. <clears throat> Dobra, koniec popisówy. Czas na czwarty świat. Nie, pomarańczowy Yoshi. No i chyba czas na tłumaczenie. Czy dobrze wytłumaczę? Zobaczymy. O, jak pięknie ciachasz młoteczkiem. Luigi. Luigi i Mario triumfują nad Lemikopą w zamku trzecim. Ich zadanie było bardzo, bardzo trudne. Znaleźli czerwonego i zielonego. A nie. Czy znalazłeś czerwony i zielony przycisk? Jeszcze? Nie, niestety nie znalazłem. Znalazłem tylko jeden. Dobra. Zobaczymy, co tu będzie. Dobra. Teraz tak. Tutaj. Dobra, no to zaczynamy. Tylko mam nadzieję... A nie, w sumie dobra. Bez pelerynki, dlaczego? O jest, pelerynka, pięknie. <clears throat> Dobra, koniec popisówy. Znowu się popisuję swoim takim odcharkaniem. No, co wy cudujecie? O, piła leci. Dobrze, że jest ta peleryna, bo nie wiem, co bym zrobił bez niej. Jest taka niezawodna. O kurde.
Nie fajnie było. A ty piło, a ty piło. Nie złapiecie mnie, ha, ha, ha. O, coś tam goni jedną kładkę. Dobra. I tutaj pasowałby. O, nawet jest dobrze. O! A nie, to musiałbym z Yoshim. Dobra. Takie jaja. A skąd ja wezmę wam Yoshiego? Świetnie, kolejne piórko, a nie kolejna peleryna, no. Teraz jak Tarzan będziemy się przemieszczać. Najwyraźniej. O! Tu coś dla profesjonalistów było. O kurde. No a ja to w sumie to przeleciałem na lajciku. O! O kurde, tak szybko? Ale jaja. A ja po prostu większość gry przeszedłem, że sobie latałem poza mapą, tam gdzieś u góry i ominąłem to wszystko. Coś wam jeszcze pokażę, ale to już na razie nie teraz, bo... O, co to jest? Co to jest? Trzeba go rozwalić. Da się go? Da się. Pięknie. Nie, dlaczego teraz musicie mi to robić? Kiedy potrzebuję pelerynki, to mi nie dajecie. A tak to dajecie. Jak mam nadmiar... No chodź tu. Pięknie. Dostałeś w papę. O, tu coś było niebezpiecznie. A zbierzemy od razu. Będę mieć więcej punktów. Co ty wyczyniasz, Luigi? A dobra, mamy amunicję. O. Załatwiliśmy bobry. I co tutaj będzie? A, gdybym miał czerwone, to pewnie bym... O kurde, ale ich jest. Dobra, uniknąłem jakoś w miarę. Nie ma nic. Myślałem, że będzie. A jak ja się mam tam dostać? No w sumie mogę, ale mi się nie chce. Znowu pewnie słychać klikanie, bo ja też głośno klik... Nie! Dobra, mijamy ich. O, wiedziałem, że tu coś musi być. Tylko to? Co wy sobie jaja robicie? O, jeszcze trafiłem pięknie.
No, tutaj mamy jakiś sekrecik. A tu o co chodzi z tym sekretem? Co, mam się cofnąć? O, o. Jakaś ryba. Niedobra. Oj, niedobrze się robi. Po co ja tu weszłem? Kurde. Dobra, straciliśmy życie. Niestety. A tutaj co jest? Mam nadzieję, że nie będzie tego idioty, który rzuca sobie... O, o, takie jaja. Czyli w sumie to było na moją niekorzyść, że tak można powiedzieć. No i gdybym miał czerwone, to pewnie bym se wziął. Czas! Niedobrze! Szybko. Co jest grane? No niestety nie wezmę. Koniec żartów. Ech, kurde! Dlaczego ja zawsze muszę tak dopierdzielić sprawę nieładnie? Przynajmniej mam checkpointa takiego. Nie! Dlaczego jestem taki niecierpliwy? Dobra, poczekamy. Ech. A w sumie po co czekać, skoro można lecieć dalej? Wleć tu. Pięknie. No nie, no bez jaj. Co jest grane? Przecież ja normalnie, uczciwie sobie przeleciałem. O, pięknie. Wybiłeś się jak Adaś. Luigi. Co jest grane? No bez jaj. Muszę przejść tę misję. Co jest grane? Co wy sobie jaja robicie znowu ze mnie? Nie! Kurwa mać, no. Już się samo nasuwa. No. Dobra, save'ik zrobię tu. O kurde. Jakiś mały błędzik. Ale nie przejmujcie się. Mam nadzieję, że nie usłyszeliście, a jak nie, to nie wiem, co zrobię. Się bardzo wnerwiam. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem dlaczego, ale mi coś tak, ten emulator, ten gorszy właśnie tak szumi. No i świetnie, jak ja go tu załatwię?
No nie. Pięknie, udało się. Ach, kurde. No. Jakoś chociaż szybko będę to klikać, ale nie wiem, dlaczego tak szumi. Nie! Nie, nie! Udało się. Że jest o tyle taki problem, że jeśli uderzę właśnie w podłogę, to już nie będzie się dało ponownie go zaatakować. Czy tu jest? Tak, jest. O, jeszcze ten. A ty cwaniaku. Dobra, nie będę ryzykować, bo pewnie by mnie zadupcył. 3 życia, niedobrze. Pasowałoby odblokować tamte sekrety. O kurde, już zamek? Dobra, wiecie co? Na tym sobie zakończę nagrywanie i zobaczę, jak tam dojść do tych sekretów dwóch, bo nie pamiętam. Także do usłyszenia, trzymajcie się.